Warhammer Fantasy Roleplay. Czwarta edycja. Kampania Wewnętrzny Wróg. Sesja piąta. Altdorf przywitał ich zgiełkiem tłumów, aromatem przypraw, dymu i smoły, a także duszącym ciężarem miasta, które nigdy nie zasypia. Choć każdy z nich miał tu swój cel, los zdawał się popychać ich w kierunku, którego jeszcze nie rozumieli. Dietrich, prowadzony wizją komety o dwóch ogonach, ognistego znaku Sigmara, udał się do wielkiej świątyni. Wcześniej ten sam znak wskazał mu drogę do zapomnianego pobojowiska, gdzie wśród gnijących kości czekał na niego stary, bojowy młot, niczym niemy świadek dawnej chwały. W cieniu witraży świątyni, rozświetlonych słońcem, jakby sam Sigmar przemawiał przez kolor szkła, spotkał wielkiego lektora Sztolca. Kapłan surowy i opanowany pokazał mu starożytne zapiski, proroctwa o ruinie imperium, nadchodzących kataklizmach i cieniach, które snują się pośród ludu. W Altdorfie jest coś nienazwanego, powiedział lektor. Coś, czego nie sposób uchwycić wzrokiem, a jednak każdy czuje jego obecność. Z glejtem sigmaryckim w dłoni, oznaką łaski i obowiązku, Dietrich miał udać się do Bögenhafen, swego rodzinnego miasta, by tam szukać odpowiedzi. W tym czasie Clementia z dala od mistycyzmu zawitała na targowiska. Sprzedała zdobytą kolczugę, a w jej miejsce nabyła łuk i strzały. Wracając, dołączyła do reszty kompanii czekającej u stóp monumentalnego urzędu skarbowego. Teodozjusz, najmniejszy z drużyny, uzyskawszy oficjalny dokument potwierdzający jego funkcję poborcy podatkowego, zszedł do towarzyszy z triumfalnym uśmiechem. Widząc jednak Madeleine, jak przygrywa na skrzypcach i zgarnia od przechodniów srebrniki, nie mógł powstrzymać się przed przypomnieniem o obowiązku fiskalnym. Dziewczyna oburzona udała się do urzędu, by wyjaśnić sprawę i po długiej wędrówce po urzędowych korytarzach dowiedziała się, że Niziołek miał rację. Podatek od występów wynosił jedną trzecią.
W tym czasie Józef Kwartin i Huhnestanger wspominali stare czasy, pracę przy barkach, zapach smoły i krzyk bosmanów. Wspomnienia szybko zeszły na temat karczmy u przewoźnika, gdzie, wedle słów Józefa, serwowano najlepsze kiełbaski w całym Altdorfie. Nawet opowieść sprawiła, że głodni bohaterowie poczuli ślinotok. Wtedy na plac podjechał powóz. Cztery kare ogiery estalijskiej krwi, pojazd lśniący czernią i fioletem, ozdobiony haftami i herbami sugerującymi bogactwo i władzę. Sługa w ciemnej liberii zeskoczył zwinnie z kozła, by otworzyć drzwi. W powietrzu uniósł się intensywny zapach lilii. Z powozu wysiadła kobieta, młoda, o alabastrowej cerze i spojrzeniu lodowatych, błękitnych oczu. Jej suknia, choć w barwach Wissenlandu, tętniła czernią i fioletem. Rzuciła bohaterom jedno zimne zdanie, po czym zniknęła w gmachu urzędu, którego wrota zamykały się już na koniec dnia. Teo mimowolnie odwrócił wzrok i wtedy dostrzegł coś jeszcze bardziej niepokojącego. W tłumie ktoś ich obserwował. Sylwetka, mężczyzna, a może cień. Dietrich również go zauważył. Ich wzrok zderzył się przez ułamek sekundy, nim nieznajomy zniknął w ulicznym wirze. Zaniepokojeni, lecz głodni, drużyna ruszyła za Józefem przez zaułki dzielnicy Tysiąca Tawern. Mijali speluny, kapliczki i miejsca, w których nawet szczury oglądają się za siebie. Józef snuł opowieści o chlubie imperatora, największym statku, jaki zbudowano, który jednak nigdy nie opuścił portu, zamieniony w polityczną marionetkę arystokratycznych intryg. Wreszcie dotarli. Ciepło ognia, zapach pieczonych kiełbasek i huk kufli powitały ich w ikarka u przewoźnika. Zasiedli, jedli, pili, na chwilę zapomnieli. Ale tylko na chwilę.